Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym, abyśmy pomyśleli o takim gotow-, gotow-, o takiej gotowości do działania. W życiu często stajemy przed decyzjami, które wymagają nie tylko przemyślenia, ale i odwagi. Bardzo często Bóg wzywa nas do działania, nawet gdy sytuacje są trudne lub niewygodne. W Księdze Jozuego w pierwszym rozdziale, w dziewiątym wersecie czytamy takie słowa. Czy nie przykazałem ci, bądź mocny i mężny? Nie bój się i nie lękaj się, bo Pan, Bóg twój, będzie z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Te słowa zachęcają nas do podejmowania działań i ryzyka w obliczu wyzwań. Zachęcają nas do odwagi. Oczywiście odwaga nie oznacza braku strachu, ale zdolność do działania pomimo niego. Często to właśnie w najcięższych momentach, najtrudniejszych sytuacjach naszego życia, gdy jesteśmy gotowi na niewygodne sytuacje, Bóg może działać przez nas w sposób, który przynosi zmiany w życiu naszym, ale, rób, ale również innych osób. W liście do Rzymian w dwunastym rozdziale, drugim wersecie Paweł napisał, żebyśmy się nie upodobniali do tego świata, lecz przemienili się przez odnowienie umysłu, abyśmy wiedzieli i umieli rozpoznać, jaka jest Boża wola, co jest dobre, miłe i doskonałe. A więc to wezwanie do przemiany w myśleniu również jest kluczowe, bo gdy otwieramy nasze serce na nowe rzeczy, jesteśmy gotowi na zmiany. Możemy stać się narzędziami w Bożym ręku. Możemy stać się narzędziami w Bożym działaniu, w tym, co Bóg ma w swoim planie dla, dla nas, dla osób, którzy są wokół nas. Musimy pamiętać o tym, żeby każdy krok w kierunku działania, nawet ten najmniejszy, był krokiem ku spełnieniu, wypełnieniu Bożego planu. Bo w Ewangelii Mateusza w siedemnastym rozdziale, dwudziestym wersecie Pan Jezus powiedział, że nawet wiara wielkości ziarnka gorczycy, gorczycy może przynieść, przenosić góry. A więc nasza gotowość do działania i zaufania Bogu mogą prowadzić do wspaniałych efektów, rezultatów. Niech dzisiaj moje i Twoje serce będzie otwarte na Boże prowadzenie, a nasze działania niech będą odzwierciedleniem odwagi, determinacji, które mogą przynieść pozytywne zmiany w życiu moim i innych, dzięki temu, że Bóg będzie przez nas działał. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli, słowie na dobry dzień.